Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a. No i cóż, między odcinkami zrobiłem jedną rzecz, czyli poczyściłem troszeczkę tych y, punktów. No i też tą twierdzę Warszakot oczyściłem, udało mi się po jakimś dosyć sporym czasie ją wreszcie też oczyścić na solo, e, bez żadnych tych. No i udamy się dzisiaj, myślę, na misję do tego szlaku. Się udamy. Mam jakieś umiejętności? Tak, mam jakieś umiejętności, mam jeden punkt. E, czy jest coś, co bym chciał? Śmierć z dołu? Tak średnio bym powiedział. Mm, więc nic nie kupuję. No ale dobra, biorę te auto od y, paganowców. Troszeczkę rozwalili im tutaj szybę przednią, ale... Dobra, przeżyjemy to. Nie będziemy płakać z tego powodu, po prostu jedziemy. Radio Kirat lata, leci nam w tle. My wędrującego kupca. Dzień dobry, proszę pana. Też parę y, jakby polowań zrobiłem na parę zwierzaków, żeby troszeczkę sobie ulepszyć, ale niedużo ulepszyłem. Więc jeszcze nie mam tak wszystkiego ładnie ulepszonego, jakbym chciał. Ale mówię, wkrótce pewnie będę coraz więcej mieć tego więcej i więcej i za niedługo będę w dobrym miejscu, żeby już coraz więcej tych ulepszeń mieć. Chyba była maska, ale nie chcę mi się maski zbierać. Ja chcę po prostu jechać do celu tej misji. No ja tutaj widzę nasi żółtoszlakowcy sobie y, jadą z nami. Y, widzę tam ten młynek do pokręcenia nim, ale jakoś nie mam na to ochoty. No dzień dobry, was muszę wyprzedzić. Jestem lepszym kierowcą niż wy. Jak jestem dobrym kierowcą? Kurde, wyprzedziłem ich jeszcze na takich tych górach. Kurde, kto by się spodziewał, że taki będę dobry kierowca, nie? Nikt się nie spodziewał. No i myślę, że jak zrobimy tą misję do tego szlaku, bym zrobił też misję tego, wiesz, tych Regiego i jakiegoś tamtego, jednego ten Y. Bym odhaczył. Wreszcie. Żeby nie było, okej. Ja jeszcze nie muszę tutaj iść, muszę tutaj iść. Dobra. No. A. Jak się tam chyba tamten muszę wejść, dobra. Troszeczkę za daleko poszedłem, mam wrażenie, i ja muszę się wrócić teraz, no super. Więc no cóż, wracamy się, bo ja muszę się chyba tutaj dostać, tak, dobrze myślałem, że muszę się tutaj dostać pewnie do jakiejś jaskini, czy czegoś. Chyba. Tak, na jakąś górę. No super. Ja słyszę jakiegoś misia, nie wiem czy... Jakiegoś... No misia słyszę, dobrze słyszę. Wow!
Ła! Wściekły misiek! A tam jest pyrkopter, dobra, idę... O, co to jest? Czy to jest to, co ja myślę? To, co ja chcę upolować? Tak jest. Dobra. To chciałem upolować, więc zużyję amunicję, mnie to tam nie interesuje. Mogę sobie zużyć. Odnowię sobie, kupię sobie, to nie jest problem w tej grze. A tego zwierzaka chciałem, bo... Tego sambara. Bo jego skóra się bardzo przyda. Dobra. Mam pyrpyrka. To pyrpyrek, mówię, pyrpyrek, najlepszy, najlepsza forma transportu w tej grze. A, ja miałem tak po prostu pojechać. A tak, bo tu to ta świątynia jest. Dobra, ja niepotrzebnie tak tutaj chciałem wleźć, niepotrzebnie z tym miśkiem walczyłem. Zaczęło, żebym tędy pobiegł. No brawo ja. Ale sobie amunicję odnowię, więc przynajmniej tyle dobrego. No dzień dobry. Zostałem Jolkę w domu. Tutaj. Dobra, wchodzimy do środka. Niech będzie Sabal. Nie jest Amita.
Amita.
Ajay, Longinus said this was from you. Thank you.
Thanks, brother.
A jest i Sabal.
He also said the opium at the old tea factory was ready to ship. We need to wipe that poison out.
Wipe it out. Are you joking? We need to secure that shipment and those fields.
Amita, we talked about this. Turning Kyrat into a drug state is not the answer.
Sabal, we have no natural resources. What happens when we're free? The mines have been stripped, the fields have been ruined for years. So we liberate our people, then what?
It's not our way. It never was. You do this, you're no better than Pagan. It's morally bankrupt.
Better than being literally bankrupt.
No cóż, mamy wybór znowu. Sabal, Amita. Amita chce, mówiąc w skrócie, narkotyki dalej produkować. Sabal chce zniszczyć narkotyki. Jestem Sabalem, nie jestem za narkotykami. A ja sobie wezmę itemy. Mm, więc wysłuchamy propozycji Sabala.
I'm in.
It's good to have you with us, brother. Mohan didn't start the Golden Path to peddle drugs. Amita, She's... she's lost. Get to the O T factory and burn it down.
Okej, czyli spalić fabrykę herbaty! Będziemy palić herbatę. Dobrze. Mam tylko jedną yy, nadzieję, że... O, co tu mamy? Miotacz ognia. A na co mi tam miotacz ognia? Będziemy bez niego.
Ajay, grab an incendiary.
No.
You'll need it.
Czyli mam wziąć jednak ten sprzęt zapalający.
I never thought these would power.
No mam mołotowy, poradzę sobie, jak nie... No dobra.
You need something that burns. A flamethrower, anything. Go grab something.
No dobrze.
<laughs> I wouldn't have gone that way, but okay. Go practice with your new toy over there.
No dobrze, no od-, odłożę tą snajperkę. I tyle. Mam pyrpyrka mojego. I lecimy! Lecimy na przygodę! Tylko gdzie to jest? Gdzieś tam tak daleko musimy lecieć, no. A w dupie to mam. Nie chcę mi się ich ratować. Jestem leniwy. Nie chcę mi się amunicji na nich tracić, no. Taka prawda. Lecimy pyrpyrkiem. Po prostu. Przez mapę. W ciemno jest, noc jest. Powinni wszyscy spać. A my, kurde, tu musimy biegać, latać, palić, rozsadzać i wszystko. Jeszcze jakieś gówno latające. Tam jest. No ale dobra. O. O, jakiś nawet pytajnik tu mamy. Walić pytajnik. No to jest problem, że nie mam tej snajperki. Ja chciałem mieć tą snajperkę przy sobie. To prawda. Byłoby fajnie, mógłbym ich jakoś pozdejmować. Farba, fabryka Kyrati. Nie mamy tłumika niestety jeszcze w tej broni. Zniszcz farmę narkotyków. Nie gadaj, że tam są snajperzy. Oczywiście, że muszą być snajperzy. Widzę, nawet mają tego. No super. Eee, moździerz mają. Zwykli.
Okej, kogoś jeszcze tam widzimy gdzieś? Jezu, nawet psiaka mają. Tutaj, no. Możemy zrobić to głośno. Albo cicho, taka prawda. Czy jest to z opium?
I reached the spot.
Okej, myślałem, że to, że oni mnie zobaczyli, taka muzyka się zmieniła.
Increase the celluloid well. Sprinklers should work.
Chyba nie słyszeli?
I've heard that the view of Pagan's palace is amazing. One day,
Dobra, nie, nie widział, całe szczęście. Okej. Najgorszy jest ten snajper, nie? Tam u góry. Ktoś tam na mnie patrzy. Dobra, odpaliłem ten generator. O, mamy kolegę tu. No to... Do widzenia. Panie kolego. Ktoś mnie zobaczył? Przez chwilę miałem. No. Dobra, musimy tak chyba przejść. Najgorszy jest ten snajper. Niestety. Nie gadaj, że jeszcze jakiś jeden psiak jest. Chyba mnie zobaczyli. Au! Zobaczyli mnie. Przez głupie psiaki. To co, trzeba wziąć naj... O nie, no jeszcze moździerz mają, no tak zapomniałem. Dobra. Najważniejszy przeciwnik zdjęty, czyli snajper.
Kolejny. Zdjęty ładnie na cichacza. Kolejny. Kolejny i kolejny. Same headshoty walimy im tyle. Bo nie mam tej głupiej. Okej. Się zapalić powinno. Ej, ktoś tam był jeszcze? Okej, no my jesteśmy w środku tej fabryki. Ja tu był miotacz ognia, niepotrzebnie brałem to. No i czterech ich tu mamy jeszcze. W sumie spalcie, spalmy to. O, o. To jebutnie. Też. Prezerwatywę nawet dostaliśmy, jak fajnie. Dobra. Kolejny, ładnie zdjęty, szybciutko. Do widzenia. Jo, jaka armia przyszła. Nie zobaczył mnie nawet. Okej. Jakie geniusze to są?
No chodźcie tu. Ała! Ty tu! Nie! Nie! <laughs> Pojawił mi się z dupy od tyłu, brzydal. Jeszcze od tego miejsca muszę znowu robić. Uwielbiam to w tej grze. Czy naprawdę ja nie sięgam stąd? No zabij mnie, zjebałem. Ja pitole, co za głupia misja. Jeszcze ja mam oczywiście brak umiejętności moich dzisiaj do strzelania autentycznie. Ale tak jak głupi posłuchałem i odłożyłem sobie tą snajperkę, nie? Ja mam pomysł, żeby może od tamtej strony bardziej wleźć. Tylko czy to jest możliwe? Czy nie od... Nie, nie oddalę się zbyt daleko, dobra. Bo ten snajper mnie w tym jednym miejscu irytuje bardzo mocno. Więc spróbujemy od tej strony. Niepotrzebnie brałem wtedy te rzeczy z sobą. Mogłem wziąć snajperkę. Mi ich tutaj naprawdę ładnie załatwił, ale przynajmniej spaliło się jedno pole, nie? Że ten plus. Mam mięso? Jakieś mięso mam. Macie? A chyba nie zadziałało to mięsko. No to hop! Ogienek. Nawet zabiliśmy gościa. Dzisiaj nie kapli w ogóle. A tu są alarmy? Nie wiem.
Kolejny idzie, kolega. No dobra, my pójdziemy może teraz tak cichutko. Ich tutaj tak załatwimy. Dobra. Fotografie ślubne. Dobra, teraz myślę. No tam teraz stoi na tym. E, dobra. Zróbmy i tam po prostu ten bałagan. Na tej farmie i tyle. Weź, weźmy nożyk. Kolejne pole. Z tym, że ten jeden tu łazi jeszcze. To jest problem. Że to jeszcze właśnie jeden kolega łazi. No i znowu zwaliłem. Bo będziemy tutaj się bić z nimi po prostu w tym. Chyba my się będziemy się bić w tym domu i tyle. Głupie psy! Dobra. Do widzenia. Jeszcze! Jeszcze jeden pies. No super, tych psów mają. W cholerę ich tu mają.
Dobra, ten tutaj pójdzie. Do widzenia. Palimy teraz ładnie. I wszystko ładnie się spaliło. Jeszcze żyjesz? Chyba nie, chyba wszyscy? Ała! To nie gadaj, znowu się podpaliłem. Dobra, to możemy podpalić. To też. A chyba nawet nie musiałem tego podpalać, tylko starczyło, żeby te pola podpalił. Więc okej. Ale chyba nawet kości nie zdążyli tych przywołać. Więc, no cóż, możemy ładnie to spalić teraz. Ostatnie pole i tyle. Wielobójstwo nawet dostałem. Żeby to moja mina zrobiła porządną robotę? Tak. Spal wszystko, no i zaczęli się wycofywać. Au. Jeszcze? Nie, chyba wszyscy.
The fields are torched.
I wish I was there to see it burn. Your father wasn't just fighting for the people, brother.
Au, au, au.
He was trying to protect the land, too. Our souls are tied into the soil and rock. That's what Amita doesn't understand.
No więc, no opłaciło się jednak tutaj tego użyć. Eee, tej miny. To było dobre podłożenie miny im. Więc dobra, możemy tutaj wejść. Myślę, że skoro tu i tak wszystko załatwiliśmy. A mamy jeszcze jakiś, patrzcie.
Okej. Okej. That was fast. E, I dobra, teraz mamy jakby misję, ko-, jakie mamy misje? Mamy Longinusa i mamy, e, że tak powiem krótko mówiąc, ćpunów, więc załatwimy teraz ćpunów, myślę. Bo zaczniemy robić w tym odcinku, do nich iść.
You're the one who saved me.
Bo też nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakieś wieki.
Trick.
Mm. Więc tak, mamy odblokowaną broń miotacz ognia. O, coś dostaliśmy. Yy, mogę sprzedać... Ja mam pełny portfel, więc ja może wpierw yy, to sobie kupię i uzbrojenie. Nie chcę mieć tego. Czy mogę to zmo-, nie mogę nawet tego jakoś fajnie zmodyfikować. To bym mógł zmodyfikować fajnie. Ale tego jeszcze nie dostałem. Chociaż w sumie mamy i tak kasę. Więc to sobie kupię. Mówię, kasę mam. Tu sobie do magazynu i tłumik sobie kupimy do tego dodatkowo. No i fajnie. Luneta dużej mocy. Tutaj mamy... Szczerze tak, kupimy sobie. Jeszcze większy magazynek. No i fajnie, trochę kasy wydaliśmy, ale teraz możemy sobie te rzeczy fajnie posprzedawać. I tyle. No to skórę sobie dostałem oczywiście. Mm.
But it's
Amunicji, umiejętności mamy. Tutaj byś mógł sobie kupić. Mm. Na razie na słoniu jeździć nie chcę. Ja na to sobie może pozbierał jednak punkty. Ale tak, wytwarzanie przedmiotów. Ile mi brakuje na to? Jeszcze dwie skóry miodożera, tutaj pantera mglista, tutaj makak brodaty, więc patrzyłem, co mi się tak przyda. Tak mniej, ale tak. Myślę, że jednak ten odcinek już troszeczkę trwa. Jednak troszeczkę trwa, bo już jest z dwadzieścia minut ponad trwa, chociaż no tak. Mm, ja zobaczył, mamy tego, tych, tych kolegów. Czy mamy tutaj jakiś pojazd? Mamy na pewno słonika, który tam coś zaczął nawet... O! Koza! Te kozy, kurde, zniknęły. Magiczne kozy. Autentycznie, te kozy zniknęły. Były i zniknęły. Ale nie wiem, czy nawet koza czegoś potrzebuje. Nachur. E, czy Nachura do czegoś potrzebuje? Makak, ryba, demon, dzik, jak... No nie potrzebuję do niczego tego machura, więc niepotrzebnie nawet zbierałem go teraz, więc po prostu nie chcę mi się im pomagać. Mam to w D.
Po prostu chcę pojechać z tą misją. Tyle.
This is Ranbir Rana on Radio Free Kyrat. And you guys know what? I have I remember the last
Więc tutaj musimy po prostu pocisnąć do Yogi, Regi oni się nazywali, nie pamiętam nawet.
about the northern part of Kyrat. I mean, the entire region's been under Puggins control for as long as I can remember.
Ale dobra.
I heard they even have a bunch of up there were
Wow! O, o. Dobra, nie spadłem, całe szczęście. No tu by się pyrpyrek przydał jednak o wiele bardziej, aniżeli yy, autko, które tutaj przyjechałem. Ale mówi się trudno. Ale tak, ja wam tutaj podziękuję za uwagę. Yogiego i Regiego zaczniemy następnym odcinku, bo troszeczkę zeszłem na tą fabrykę herbaty. No i cóż, do zobaczenia. Na razie.